Cześć wszystkim, dzisiaj wam pokażę, jak ja się spakowałam na ferie, bo po walentynkach mam ferie i się bardzo cieszę. Dobra, najpierw taki cały, czyli moja kosmetyczka taka pojemna. Tam mam kosmetyki wszystkie do zmycia makijażu i tak dalej, bo sobie robię makijaż, ale na co dzień nie robię, bo to jest dla mnie nienaturalne i niedobre i niefajne. Taką sobie nienaturalne i niefajne. Mam taką Garnier. Kocham ten płyn. Opaskę. Kubeczek, jakbym chciała coś przelać, bo wiecie. No i tu mamy do zmycia, żeby się utrwalił makijaż. I miałam tego dużo. Czy mi się coś wylało? Nie. Chyba wylało, bo to... Tak, ej, wylało mi się. Ale dobra. Taką jakby, żeby sobie zmyć. Zmycia makijażu. I do ust taki, do kremik sobie do zmycia butów. I opaseczkę, nie taką na włosy, tylko inną. I grzebień do grzywki, żebym sobie ją utrwaliła. Bo wiecie, dziewczyna potrzebuje potrzeb, więc ja nie robię to, żeby się pochwalić, tylko wam pokazać, jak mój wygląda ASMR codziennie. Ale tam mogę też sobie uzupełnić buteleczkę. No fakt. Dobra, muszę sobie to wszystko dobrze pozakręcać. Bo nie wiadomo, czy mi się to wyleje, bo <laughs> nie powiem, jak pachnie. No może będą part 2. Bo wiecie, ja lubię nagrywać i chyba sobie wezmę też parę książek, bo kocham czytać sobie na dobranoc. Tak to mi się lepiej śpi. No to czy możecie mnie hejtować, ale lubię. I chyba będzie part 2. Tak, będzie part 2 i ja nie mam suwaka, więc sobie zrobiłam jakby spinkę od włosów, więc ona mi też będzie potrzebna. Więc jak macie zepsutą kosmetyczkę, polecam wam to zrobić, bo tak to jeszcze macie na wyjazd sobie tu gdzieś musicie, gdzie robicie sobie makijaż albo gdzieś po prostu jakąś fryzurę. No i part 2. Part 2.